Szanowni Państwo, serdecznie witam radnych Rady Powiatu Stalowowolskiego, przedstawicieli Starostwa Powiatowego, zaproszonych gości oraz przedstawicieli lokalnych mediów, a także mieszkańców powiatu. Działając na podstawie artykułu piętnastego ustęp pierwszy ustawy o samorządzie powiatowym, otwieram siódmą sesję Rady Powiatu Stalowowolskiego. Proszę o potwierdzenie obecności.
I co w tym tak? Zielony, tak? Zielony, nie? Zielony nie potwierdza.
Na podstawie listy obecności radnych stwierdzam, że w dzisiejszej sesji Rady Powiatu na dwudziestu trzech ustawowo wybranych radnych uczestniczy siedemnastu radnych. Stwierdzam prawomocność obrad. Starosta Stalowowolski, działając na podstawie artykułu piętnastego ustęp dziewiąty ustawy o samorządzie powiatowym, w dniu osiemnastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku złożył wniosek o wprowadzenie do porządku obrad projektu uchwały Rady Powiatu Stalowowolskiego w sprawie zmian w budżecie powiatu stalowowolskiego na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Wnioskodawcą jest Zarząd Powiatu i wniosek wpłynął na co najmniej siedem dni przed terminem sesji, w związku z tym jestem zobowiązany do wprowadzenia do porządku obrad dzisiejszego posiedzenia punktu o treści.
Rozpatrzenie projektu uchwały Rady Powiatu Stalowowolskiego w sprawie zmian w budżecie Powiatu Stalowowolskiego na dwa tysiące dziewiętnasty rok jako punktu jedenastego. Pozostałe ulegają przesunięciu o jeden więcej. Informuję, że projekt tej uchwały opiniowany był podczas posiedzeń Komisji Stałych Rady Powiatu. Na podstawie paragrafu czterdziestego ósmego ustęp piąty Statutu Powiatu Zarząd Powiatu w dniu dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku zawnioskował o wprowadzenie do porządku obrad dzisiejszej sesji projektu uchwały Rady Powiatu Stalowowolskiego w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej Powiatu Stalowowolskiego na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące trzydziestego trzeciego. Informuję, że projekt tej uchwały był omawiany podczas posiedzeń Komisji Ochrony Środowiska, Rolnictwa i Leśnictwa oraz Komisji Edukacji, Kultury, Sportu i Współpracy z Organizacjami Pozarządowymi. Szanowni Państwo, przechodzimy do głosowania. Kto jest za wprowadzeniem projektu uchwały do porządku obrad, projektu uchwały Rady Powiatu Stalowowolskiego w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej Powiatu Stalowowolskiego na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące trzydziestego trzeciego? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że projekt uchwały Rady Powiatu Stalowowolskiego w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej Powiatu Stalowowolskiego na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące trzydziestego trzeciego został wprowadzony jednogłośnie jako punkt dwunasty. Pozostałe punkty ulegają przesunięciu o jeden więcej. Czy są jakieś inne wnioski dotyczące zmian w porządku obrad? Nie widzę, wobec tego porządek obrad brzmi następująco. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji i stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi. Przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu z obrad poprzedniej sesji Rady Powiatu. Punkt czwarty. Sprawozdanie z działalności Zarządu Powiatu. Punkt piąty. Analiza sytuacji na rynku pracy w powiecie stalowowolskim. Punkt szósty. Sprawozdanie z działalności Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Stalowej Woli za rok dwa tysiące osiemnasty wraz z informacją o funkcjonowaniu pieczy zastępczej oraz oceną zasobów pomocy społecznej w powiecie stalowowolskim. Punkt siódmy to sprawozdanie z realizacji Powiatowego Programu Przeciwdziałania Przemocy w Rodzinie oraz ochrony ofiar przemocy w rodzinie w powiecie stalowowolskim na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dwudziestego. Punkt ósmy to sprawozdanie z realizacji rocznego programu współpracy Powiatu Stalowowolskiego z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami wymienionymi w artykule trzecim ustęp trzeci ustawy o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie za rok dwa tysiące osiemnasty.
Punkt dziewiąty to rozpatrzenie projektu uchwały zmieniającej uchwałę Rady Powiatu Stalowowolskiego w sprawie ustalenia rozkładu godzin pracy aptek ogólnodostępnych na terenie powiatu stalowowolskiego w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Punkt kolejny to rozpatrzenie projektu uchwały Rady Powiatu Stalowowolskiego w sprawie ustalenia planu sieci publicznych szkół ponadpodstawowych oraz szkół specjalnych prowadzonych przez Powiat Stalowowolski z uwzględnieniem szkół ponadpodstawowych i specjalnych mających siedzibę na obszarze powiatu stalowowolskiego prowadzonych przez inne organy prowadzące od dnia pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Punkt jedenasty to rozpatrzenie projektu uchwały Rady Powiatu Stalowowolskiego w sprawie zmian w budżecie powiatu na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Punkt dwunasty. Rozpatrzenie projektu uchwały Rady Powiatu Stalowowolskiego w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Stalowowolskiego na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące trzydziestego trzeciego. Punkt trzynasty to interpelacje i zapytania radnych. Punkt czternasty wolne wnioski i informacje. Punkt piętnasty zakończenie obrad. Stwierdzam, że obowiązuje przedstawiony przeze mnie porządek obrad. Przechodzę do punktu kolejnego. Przyjęcie protokołu z obrad poprzedniej sesji Rady Powiatu. Protokół został Państwu przesłany. Czy są wnioski, poprawki, uzupełnienia do protokołu z szóstej sesji Rady z dnia dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem protokołu z szóstej sesji? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że protokół numer sześć z dnia dwudziestego siódmego marca został przyjęty. Przechodzę do punktu czwartego. Sprawozdanie z działalności Zarządu Powiatu. Sprawozdanie zostało Państwu przesłane. Czy są uwagi do przedstawionego sprawozdania? Nie widzę. Dziękuję. Przechodzę do punktu kolejnego. Analiza sytuacji na rynku pracy w powiecie stalowowolskim. Informacja była omawiana podczas posiedzeń Komisji Stałych Rady Powiatu. Czy są uwagi, pytania do przedstawionej analizy?
Witamy panią dyrektor Zofię Zielińską-Nędzyńską. Jeśli ktoś by chciał zadać pytanie, to bardzo proszę. Nie widzę, wobec tego stwierdzam, że Rada zapoznała się z informacją. Przechodzę do punktu szóstego. Sprawozdanie z działalności Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Stalowej Woli za rok dwa tysiące osiemnasty wraz z informacją o funkcjonowaniu pieczy zastępczej oraz oceną zasobów pomocy społecznej w powiecie stalowowolskim. Sprawozdanie było omawiane podczas posiedzeń Komisji Stałych Rady Powiatu. Czy są pytania, uwagi? Witamy, są z nami dwie panie. Pani Anita Działak-Żak z P C P R u oraz pani Janina Czech też z P C P R u. Czy są jakieś pytania, szanowni państwo, to panie odpowiedzą. Nie widzę. Stwierdzam, że Rada zapoznała się ze sprawozdaniem. Sprawozdanie z realizacji Powiatowego Programu Przeciwdziałania Przemocy w Rodzinie oraz Ochrony Ofiar Przemocy w Rodzinie w powiecie stalowowolskim na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dwudziestego. Sprawozdanie było omawiane podczas posiedzeń Komisji Stałych Rady Powiatu. Czy są pytania, uwagi? Nie widzę. Stwierdzam, że Rada zapoznała się ze sprawozdaniem. Przechodzę do punktu kolejnego. Sprawozdanie z realizacji programu współpracy z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami wymienionymi w artykule trzecim ustęp trzeci ustawy o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie za rok dwa tysiące osiemnasty. Sprawozdanie było omawiane podczas posiedzeń Komisji Stałych Rady Powiatu. Czy są pytania, uwagi? Nie widzę. Stwierdzam, że Rada zapoznała się ze sprawozdaniem. Przechodzę do punktu dziewiątego. Rozpatrzenie projektu uchwały Rady Powiatu Stalowowolskiego zmieniającej uchwałę Rady Powiatu Stalowowolskiego w sprawie ustalenia rozkładu godzin pracy aptek ogólnodostępnych na terenie powiatu stalowowolskiego w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Projekt uchwały opiniowany był podczas posiedzeń Komisji Stałych Rady Powiatu. Czy są uwagi, pytania? Jeśli nie ma, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w wersji projektu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Przechodzę do punktu dziesiątego. Rozpatrzenie projektu uchwały Rady Powiatu Stalowowolskiego w sprawie ustalenia planu sieci publicznych szkół ponadpodstawowych Oraz szkół specjalnych prowadzonych przez Powiat Stalowowolski z uwzględnieniem szkół ponadpodstawowych i specjalnych mających siedzibę na obszarze powiatu stalowowolskiego prowadzonych przez inne organy prowadzące od pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Projekt uchwały opiniowany był podczas posiedzeń Komisji Stałych Rady Powiatu. Proszę Państwa radnych o przedstawianie ewentualnych uwag i propozycji zmian do projektu uchwały. Propozycje zmian nie widzę. Wobec tego przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w wersji projektu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Punkt dwunasty. Rozpatrzenie projektu uchwały Rady Powiatu Stalowowolskiego w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące trzydziestego trzeciego. Projekt uchwały opiniowany był podczas posiedzeń Komisji Ochrony Środowiska, Rolnictwa i Leśnictwa oraz Komisji Edukacji, Kultury, Sportu i Współpracy z Organizacjami Pozarządowymi. Proszę o kilka słów, ponieważ nie było tego projektu na dwóch komisjach, żeby pani skarbnik omówiła wstępnie tą uchwałę.
W tym projekcie uchwały dokonuje się aktualizacji wyszczególnień zawartych w załączniku numer jeden, a wynikających z uchwał w sprawie zmian w budżecie podjętych przez zarząd, jak i Radę Powiatu do dzisiaj, a więc łącznie z tą uchwałą, którą Państwo przed chwilą głosowali. W kolejnym paragrafie drugim dokonuje się aktualizacji harmonogramu rzeczowo-finansowego przedsięwzięć, które są zawarte w załączniku numer dwa i to związane jest z włączeniem z roku dwa tysiące osiemnastego oszczędności na wydatkach w dwóch projektach i przeniesieniem ich na rok dwa tysiące dziewiętnasty oraz podwyższeniem łącznych nakładów dla projektu, który jest w punkcie drugim. Także zmienia się limit wydatków na projekcie Powiat Stalowowolski stawia na zawodowców w roku dwa tysiące dziewiętnastym z kwoty osiemset dwadzieścia jeden tysięcy czterysta osiemdziesiąt jeden złotych do kwoty milion sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt trzy, a przy drugim projekcie Praktyki zawodowe Dobra inwestycja w przyszłość zwiększa się limit wydatków W dwa tysiące dziewiętnastym roku z pięćset piętnaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt osiem do kwoty pięćset siedemnaście tysięcy pięćdziesiąt złotych. Łączne w związku z tym nakłady podwyższane są o tysiąc pięćset pięćdziesiąt dwa złote do kwoty sześćset czterdzieści pięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia sześć złotych. Trzech dyrektorów złożyło do zarządu wnioski o zwiększenie kwoty upoważnień w związku z planowanym zaciągnięciem zobowiązań wynikającym z planowanego podpisania umów. I tak, Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych numer trzy w celu zawarcia umowy na usługę telefonii komórkowej, upoważnienie do zawarcia umowy do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i odpowiednio w roku dwa tysiące dwudziestym kwota dwa tysiące siedemset, w dwudziestym pierwszym czterysta pięćdziesiąt złotych. Dla tego zadania na te lata nie było upoważnienia. Dyrektor Centrum Edukacji Zawodowej złożył wniosek o y, zwiększenie upoważnienia do zaciągania zobowiązań w związku z tym, że planuje podpisać umowę o świadczenie usług powielania. I tak koryguje się upoważnienie na rok dwa tysiące dwudziesty. Kwota trzy tysiące sześćset było sześć tysięcy sześćset, dwudziesty pierwszy sześć tysięcy było tysiąc sześćset, w dwudziestym drugim sześć tysięcy brakowało upoważnienia i w dwudziestym trzecim tysiąc złotych też nie było upoważnienia. Dyrektor Urzędu Pracy zamierza zawrzeć umowę związaną z utrzymaniem czystości budynku i upoważnienie dotyczy roku dwa tysiące dwudziestego pięćdziesiąt jeden tysięcy złotych. Na te, te trzy zmiany pociągają za sobą dostosowanie ogółem wartości upoważnienia zarządu do zaciągania zobowiązań. Jest to łącznie kwota dwa miliony sześćset dziewiętnaście tysięcy czterysta pięćdziesiąt sześć złotych i upoważnienie dla zarządu do przekazania uprawnień kierownikom jednostek organizacyjnych Straży i Inspekcji do zaciągania zobowiązań z tytułu umów, których realizacja w roku budżetowym w latach następnych jest niezbędna do zapewnienia ciągłości działania jednostki. I to jest do kwoty dwa miliony sto dwadzieścia trzy tysiące dwieście czternaście złotych ogółem. I został również w tym załączniku numer trzy zaktualizowany, zostało zaktualizowane zestawienie dotyczące wszystkich upoważnień do zawarcia umów przez jednostki organizacyjne i ogółem na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę o pytania, uwagi. Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w wersji projektu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzę do punktu trzynastego. Interpelacje i zapytania radnych. Czy radni chcą zgłosić interpelację lub mają zapytania? Proszę, pan radny Dariusz Bańka.
Ja mam pytanie do pana starosty. Czy w związku z budową obwodnicy tutaj w Stalowej Woli, czy będzie zamknięty most ulica Czerlińskiego, a jak tak, to, to kiedy?
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, na razie jeszcze ta inwestycja się nie zaczęła, ale już się zacznie po tym długim weekendzie, ma się rozpocząć. Wiedząc o tym, że wykonawca ma taki plan na dłuższy okres zamknięcia tej drogi naszej powiatowej, doprowadziliśmy do spotkania z dyrektorem kontraktu i z inżynierem kontraktu i przedyskutowaliśmy to dokładnie, tę sytuację. No i czekamy w zasadzie teraz na pismo od wykonawcy, od Mostostalu, który miał się zwrócić do nas z pismem o y, zgodę na zamknięcie tej drogi. Oczywiście tej zgody nie ma i w czasie tej dyskusji doszliśmy do porozumienia, że ten most nie będzie zamykany na pół roku czy tam na dziewięć miesięcy, jak się mówiło. Być może, że jakieś tam okresy zamknięcia tego mostu będą krótkie w późniejszym czasie, ale na pewno będzie objazd na tej, na tej drodze zrobiony i komunikacja będzie cały czas drożna. Więc tutaj jakiegoś zagrożenia takiego nie ma, żeby, żeby był most, żeby ta droga była zamknięta, natomiast pewne uciążliwości z tym związane muszą być, to trzeba sobie zdać sprawę, ale ta droga, ta droga będzie przejezdna. Tym bardziej, że jak wszystkim jest wiadomo, tak się składa, że w gminie Pysznica będzie dwie inwestycje, które też będą w znacznym stopniu utrudniały ruch, bo będzie jedna inwestycja, która się już rozpoczęła, nawiasem mówiąc, już trwa w centrum Pysznicy z rondem tutaj na skrzyżowaniu dróg, drogi powiatowej, dwóch dróg powiatowych, a druga inwestycja jest planowana w niedługim czasie w Branwicy, czyli będziemy też chcieli zrobić odcinek drogi prawie tam blisko półtora kilometra od Jastkowic do Branwicy, więc jeżeli jeszcze by ta została zamknięta, to praktycznie ta gmina byłaby całkowicie zakorkowana, więc tutaj nie możemy tego dopuścić i chciałbym, żeby jednoznacznie wszyscy to słyszeli, mieszkańcy, że takiej opcji nie, do, nie, nie, nie będzie. No, na pewno jakieś utrudnienia będą, to trzeba sobie zdać sprawę, ale na pewno przejezdność tej drogi będzie.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś z Państwa interpelację albo zapytanie? Nie widzę. Przechodzę do punktu czternastego. Wolne wnioski i informacje. Przypominam, że do trzydziestego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku należy złożyć oświadczenie majątkowe za rok poprzedni w dwóch egzemplarzach wraz z dwoma kopiami P I T u.
Druga informacja jest taka, że planuję zwołanie sesji kolejnej. Będzie to bardzo obszerna sesja. Planuję ją na czternastego czerwca. czternastego czerwiec, piątek. Planujemy sesję, tak jak powiedziałem, bardzo obszerną. Czy radni chcą złożyć wnioski lub mają informacje do przekazania? Nie widzę. Zamykam obrady siódmej sesji Rady Powiatu Stalowowolskiego.